Każdy z nas wierzy w Boga. To dlaczego ja miałem rozwód? To dlaczego mi nie pomógł w biznesie? To dlaczego życie mi się całe posypało? To dlaczego chciałem popełnić słowo na S? Hmm? Gdzie jest ten Bóg? Czemu on nie ratuje tych biednych dzieci? Czemu jakieś choroby się dzieją, szczególnie dzieciom? One są przecież niewinne. Gdzie jest ten Bóg? No to, to macie też w mojej książce, ale pokrótce wam powiem. Bóg nie rządzi tą ziemią. Bóg oddał ją Adamowi i Ewie. Przypomnijcie sobie ogród Eden, on powiedział do Adama, nazywaj zwierzęta. I zobaczcie sobie taką ciekawą rzecz, że on powiedział do Adama, nazywaj zwierzęta i powiedział do niego, nazywaj, ogarniaj, panuj nad nimi. Od wtedy Bóg nie działa suwerennie nad ziemią. Zobaczcie to sobie. Bóg stworzył niebo i ziemię, prawda? On swoją wszechmocą wszystko stworzył. Ale później zobaczcie sobie, że do Abrahama powiedział, wyjdź z tej pustyni, ja cię uczynię wielkim narodem i jeżeli będziesz mi posłuszny, będzie się działo to, to, to i to. Kiedy Mojżesz tam wchodził do Egiptu, wyciągnij laskę, Mojżeszu, to zmieni się w węża, zrób to, podnieś rękę, krwią się zaleje, woda się zmieni. Po co te akcje? Przecież Bóg jest wszechmogący, on mógłby sobie sam to zrobić. A właśnie, że nie mógł, bo dał już Adamowi ziemię. To tak jak ja bym dostał od kogoś z was, albo ja bym wam dał, może tak powiem, bo dost- <laughs> ja dostanę od was chatę, już będzie hejt, ale nieważne. Jak ja bym dał tobie dom, spisujemy umowę, tak? Kogo teraz to jest dom? No, chcę trochę interakcji. No twój. Czy ja mogę teraz, jeżeli to jest twój dom, czy ja mogę wejść sobie i tam ustawiać rzeczy jak chcę? Nie, więc Psalm sto piętnasty mówi, niebiosa niebiosami są Pana, ziemię zaś dał synom ludzkim. Dostaliśmy ziemię. I co z nią zrobiliśmy? No właśnie. I teraz Bóg jedynie co może zrobić, to wpłynąć na nas. Jeżeli on, jemu nie uda się wpłynąć na nas, to on nie może ingerować w ziemię. Nie może. On ma to zabronione. Słuchajcie, on jest wszechmogący, ale on nie może użyć tej wszechmocy. Nie może. Czy Bóg jest dobry? Czy Bóg kocha każdego? To czemu tyle dzieci choruje? <laughs> Właśnie macie odpowiedź. Bo on nie może, on nie może zaingerować. Jeśli człowiek nie zaingeruje. I dlatego, słuchajcie, dlatego, żeby uratować świat, on kim się stał? Jezusem Chrystusem, który był kim? Człowiekiem, właśnie, chodzącym po ziemi. I ten Jezus, człowiek chodzący po ziemi z postaci, tak, Duch Święty stąpił na Maryję Dziewicę i stał się Jezus Chrystus, tak? Dlaczego takie coś? I jeszcze go musieli na tym krzyżu ukatrupić. No pomyślcie sobie, jaki ojciec zabija syna. Fajnie, nie? Świetnie. No może nie świetnie. Chodzi o to, że on musiał. Chodzi o to, że to człowiek Musiał zapłacić cenę. To człowiek musiał odzyskać utracony ogród Eden. Rozumiecie, o czym tutaj mówię? Zobaczcie sobie. Mojżesz podniósł ręce, armia wygrywała. Ktoś tam spotkał anioła Pana, anioł Pana powiedział mu, nie bój się, idź. Jakiś tam Samson dostał moc od Pana, ale co, obcięli mu włosy i już nie działało. Kiedy nie miał ktoś wiary, też to nie działa. I tak dalej. Jest pełno warunków, żeby Bóg z tobą działał. Dlaczego? Czy Bóg jest jakiś warunkowy? Uzdrowię ci dziecko, jeśli uwierzysz. To czy Bóg siedzi taki naburmuszony i powie, nie uzdrowię, bo mi się nie chce, a jak uwierzysz, to mi się zachce. To nie o to w ogóle chodzi. To jest tak, uzdrowię ci dziecko, dopóki, dopóki nie uwierzysz, nie uzdrowię ci dziecka. Ale dlaczego? Bo ziemia jest wasza. <laughs> I tylko ty możesz de facto to zrobić. Dlatego Jezus uczył ludzi wiary. Jeżeli masz wiarę jak ziarnko gorczycy, powiesz do tej góry, a nie do Boga. W ogóle powiesz do tej góry, a nie do Boga. Rzuć się w morze i to się stanie. Nie mówisz do Boga, a ludzie mówią do Boga. Boże, weź moją depresję, weź tą górę, o. On nie weźmie twojej depresji. On nie weźmie tego. Ty to sama musisz zrobić. Musicie to sami zrobić. Rozumiecie, o co mi chodzi? Musicie to sami zrobić przy pomocy Boga. Jest napisane, Pan jest moim pomocnikiem.